Cześć, witam Was wszystkich na kanale Piłka i Kosz. Chciałbym tutaj z tego miejsca, w ten piękny, słoneczny, sobotni poranek zapowiedzieć Wam dzisiejsze mecze piłkarskie, albo także jutrzejsze. Ale na samym początku chciałbym Wam przypomnieć o subskrypcjach mojego kanału. Będzie mi bardzo miło, jak zasubskrybujesz kanał Piłka i Kosz, jak dasz kciuka w górę i jak skomentujesz, to znacznie poprawi algorytmy YouTube'owe. Mam nadzieję, że trafię do jak największej liczby obserwujących, słuchaczy czy oglądających. Wczoraj dowiedzieliśmy się, że Joan Garcia, pierwszy bramkarz F C Barcelony, doznał kontuzji, co znaczy, że w jego miejsce prawdopodobnie wskoczy Wojciech Szczęsny. To będzie kolejna szansa dla Wojtka, tak jak w zeszłym sezonie, znakomite wejście do bramki Barcelony, potrójna korona właściwie tego bramkarza. On był bohaterem, teraz musi zastąpić najlepszego bramkarza obecnego sezonu, bo w Barcelonie Joan Garcia przyjął się znakomicie, ale doznał dość ciężkiej kontuzji. Mówią jacyś idioci, że to jest karma za to, że przeszedł z drużyny Espanyolu, ale tutaj po prostu każdy chyba by chciał grać w F C Barcelonie lub w Realu Madryt, więc na samym końcu ja nie mam do niego pretensji, będąc oczywiście kibicem Barsy. Chciałbym zapowiedzieć najpierw Ligę Hiszpańską, bo tutaj mamy dzisiaj wielki hit. Atletico Madryt, czyli drużyna, która w tym sezonie wygląda słabo, która jest właściwie w środku tabeli, będzie starać się pokonać wielki Real Madryt. Real Madryt, który ma komplet punktów po sześciu spotkaniach w La Lidze i to jest duże osiągnięcie, patrząc na to, że to jest nowa, że to jest nowy projekt Xabiego Alonso, to naprawdę to świetnie wygląda i Real Madryt czasem miał problemy, ale jednak zdobył komplet punktów i dzisiaj w derbach Madrytu będą faworytem, bo są w dobrej formie, a Atletico w słabej, ale ja naprawdę wierzę, że tutaj podopieczni Diego Simeone będą w stanie zatrzymać podopiecznych Xabiego Alonso. Po prostu dzisiaj wierzę w obudzenie się Atletico, w ich taki właściwie powrót do walki o mistrzostwo, no bo w tym momencie są w środku tabeli, ale ja nie mam wątpliwości, że ta drużyna jest na, ta, na tyle mocna, że będzie w stanie, złapiąc oczywiście odpowiedni rytm, będzie w stanie powalczyć i z Realem Madryt, i z F C Barceloną w tym sezonie właśnie o mistrzostwo Hiszpanii. Ten mecz Atletico Madryt kontra Real Madryt o godzinie szesnastej piętnaście, więc sobie wbijcie w kalendarz, bo naprawdę takiego znakomitego spotkania przegapić nie można. Jeśli chodzi o Ligę Hiszpańską, to mamy jeszcze mecze Getafe Levante, mamy Mallorkę z Alaves i Villarreal z Athletic Bilbao. No ale nie, nie ma co ukrywać, że najciekawszym, najlepszym spotkaniem jest zdecydowanie mecz Atletico Madryt-Real Madryt. Jeśli chodzi o Ligę Angielską, która dzisiaj startuje dość wcześnie, bo o godzinie trzynastej trzydzieści będziemy mogli już zobaczyć mecz Brentford Manchester United. Manchester United, który zaczął fatalnie sezon, ostatnio się trochę przebudził i pokonał w ostatnim spotkaniu ligowym drużynę Chelsea Londyn. Chelsea złapała znowu zadyszkę, wyglądała dobrze na początku sezonu, ale mają swoje problemy. Nie dość, że Cole Palmer znowu doznał kontuzji, to jeszcze mówi się o tym, że João Pedro, ich najlepszy strzelec notabene w tym sezonie, także nie jest w pełni sił, ale jeśli chodzi o jego występ, to jeszcze nie wiemy, jak będzie, ale jest szansa, że się pojawi na boisku. Chelsea natomiast podejmie Brighton i na pewno to będzie też ciekawe spotkanie pod względem tego, że Enzo Maresca to były przecież coach właśnie Brighton, więc to będzie taki pojedynek Enzo Maresci kontra swojemu, kontra jego były klub. Czyli Chelsea-Brighton jest o godzinie szesnastej. O szesnastej mamy jeszcze inne spotkania i naprawdę to są naprawdę godne spotkania polecenia. Mamy Crystal Palace Liverpool. Ja naprawdę wierzę, że Crystal Palace będzie w stanie zatrzymać Liverpool, który gdzieś tam ślizga się, który ma naprawdę świetny start sezonu, ale patrząc na to, jak grają, to te mecze są po prostu czasem przepychane i w samej końcówce Real, przepraszam, Liverpool jest w stanie zdobywać te gole. Zobaczymy, jak będzie wyglądał dzisiaj Liverpool na wyjeździe z Crystal Palace, bo Crystal Palace to jest drużyna, która naprawdę umie dobrze bronić, która może się postawić każdemu klubowi w Premier League. Następny mecz to jest Leeds-Bournemouth. No, Leeds oczywiście walczy o utrzymanie, tak to zawsze jest z tymi Beniaminkami, a Bournemouth, no trzeba zwrócić uwagę na Semenyo, to jest zawodnik, który błyszczy od samego początku sezonu, który oprócz tego, że ma rzuty karne, to po prostu no, bardzo dobrze gra w tym sezonie. Ja będę go mocno obserwował pod kątem Fantasy Premier League. Następne spotkanie także o szesnastej to mecz Manchester City-Burnley. Kolejny Beniaminek, tym razem Manchester City jest tutaj zdecydowanym faworytem, a jeszcze wiemy o tym, że Erling Haaland jest w pełni sił. Był widziany na treningu i wydaje się, że nie ma żadnych wątpliwości, że w tym spotkaniu Erlinga Haalanda zobaczymy. Myślę, że trzeba mu dać opaskę, to jest najlepszy napastnik, naprawdę bardzo duże X G tego zawodnika, więc myślę, że Erling Haaland to jest najlepsza opcja na opaskę w nadchodzącej kolejce Fantasy Premier League. Przypominam, że deadline jest w południe. No i potem mamy o osiemnastej trzydzieści mecz Nottingham-Sunderland. No, ten mecz pewnie obejrzy każdy fan Premier League, a jeśli chodzi o ostatnie spotkanie tego dnia, to mamy o godzinie dwudziestej pierwszej pojedynek pomiędzy Tottenhamem i Wolverhampton. No na pewno ciekawe spotkanie, bo naprawdę Tottenham wygląda bardzo dobrze na początku sezonu i wydaje się, że są tutaj zdecydowanym faworytem. Ja bardzo kibicuję Richarlisonowi, Więc też liczę na to, że strzeli jakiegoś gola. Jeśli chodzi o Ligę Hiszpańską, już ją omówiłem, Ligę Angielską również. We Francji mamy także kilka ciekawych spotkań. Lorient, Monaco, potem mamy Toulouse, Nantes i na koniec dnia Paris Saint-Germain podejmie Auxerre. Jeśli chodzi o Ligę Niemiecką, no to tutaj trzeba wspomnieć o tym, że wczoraj Bayern wygrywa mecz. Harry Kane strzela setnego gola i zrobił to najszybciej w historii, szybciej nawet niż Erling Haaland, bo zrobił to w sto czwartym spotkaniu, więc duże osiągnięcie tego zawodnika. Chociaż e, jeśli chodzi o rekord Roberta Lewandowskiego, ja uważam, że go nie pobije, ale na pewno ma na to szansę. I teraz na koniec oczywiście chciałbym zapowiedzieć najciekawszą, najlepszą, naszą ukochaną Ekstraklasę. Bo dzisiaj naprawdę, jeśli chodzi o Ekstraklasę, mamy bardzo ciekawe spotkania, bo już o godzinie czternastej czterdzieści pięć będziemy mieć znakomitej Korony Kielce, która jest w świetnej formie, ale oni podejmą Lechię Gdańsk, która także ostatnio wygląda bardzo dobrze i strzela bardzo dużo goli i zaczęli troszkę lepiej bronić, więc to jest spotkanie, w którym na pewno zobaczymy sporo bramek. Następne spotkanie to jest mecz Piasta Gliwice i Bruk-Bet Termalica Nieciecza. No ten mecz zaciek, do, do najciekawszych nie należy. I na koniec dnia dzisiaj mamy Cracovia, Górnik Zabrze. Myślę, że to są najciekawsze spotkania na dzisiaj i w sobotę naprawdę jest co oglądać. Każdy sobie wybierze coś dla siebie, a poza tym życzę Wam dzisiaj wspaniałego takiego właśnie słonecznego dnia i oczywiście znajdźcie czas na uprawianie sportu. Pamiętajcie o subskrypcjach, o lajkach i o komentarzach i niebawem po raz kolejny słyszymy i widzimy się na kanale Piłka i Kosz. Cześć!